Cześć. Ten zeszyt był tutaj ze mną pięć lat temu, kiedy zaczęłam tworzyć notatki do książki, której przeczytam Wam teraz zapowiedź, a którą Wy będziecie mogli przeczytać już tej jesieni. Akurat biegaliśmy sobie tam i zbieraliśmy kasztany, ale to jest na marginesie. Początek zawsze oznacza coś innego. Zofia manewruje między samotnym macierzyństwem, zarządzaniem instytucją kultury i gotowością na nowy związek. Kamila wpada w panikę na widok pierścionka zaręczynowego, czym wprowadza chaos w swoje idealne życie na emigracji. Ola łamie zasady i rozpoczyna trenowanie lokalnej drużyny piłkarskiej. Julia nie może poradzić sobie z ciszą w domu, kiedy najmłodsze dziecko idzie do przedszkola. Cztery przyjaciółki, cztery początki. Jedno pytanie. Co teraz? Spędź złotą polską jesień w malowniczej Suchej Beskidzkiej. Weź udział w festiwalu Spadających Liści i dołącz do bohaterek walczących o swoje marzenia. Cztery pory roku to pełna ciepła i życiowej mądrości seria o sile przyjaźni, miłości i rodzinie. To jest zapowiedź. To jest zapowiedź Festiwalu Spadających Liści, mojej nowej książki. A zaraz Wam pokażę okładkę. Ale może zabiorę Was w jakieś inne miejsce, żebyście pozwiedzali ze mną Suchą. Obiecałam, że zabiorę Was na wycieczkę. Oto Sucha Beskidzka. I właśnie to jest jedna z bohaterek tej książki. Festiwal Spadających Liści to pierwszy tom mojej nowej serii, Cztery pory roku. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobać. Ale wy czekacie na coś jeszcze. Na okładkę, którą zaprojektowała ponownie Ola Grzanek. Zobaczcie ją tutaj. E, no, ja jestem zachwycona i jak zwykle współpraca z Olą to czytanie mi w myślach. No, może z jednym wyjątkiem, ale to kiedyś Wam o tym opowiemy. W każdym razie na początku września rusza przedsprzedaż, premiera w połowie października. E, widzimy się też na targach książki w Krakowie. Śledźcie moje media społecznościowe, żeby nie przegapić żadnej informacji. I co? Widzimy się na Festiwalu Spadających Liści. Pa, pa!